Mamo, bo ja mam chłopaka. Poznałam ze szkoły.
To przyprowadź mi go tu i powiedz, jak ma na imię.
Ma na imię Kuba.
Znów Kamila sobie poznała nowego chłopaka. Prowadzi sobie piątego chłopaka, a tamte czwarte to zerwali z nią, więc myślę, że jutro ten chłopak Kuba z nią zerwie. No jutro będzie już miała nowego chłopaka.
Że nieprawda, ja nie będę miała innego chłopaka jutro. Ja będę miała jego do końca życia.
Tylko pożyję z nim tylko do jutra, a jutro już znajdziesz sobie drugiego.
Nieprawda. Jutro będę dalej z nim. Pamiętacie, jak byłam z moim chłopakiem piętnaście dni?
Pamiętamy, ale piętnaście dni to jest mało.
W ogóle mama, kup mi nowego labubu, bo ten już mi się znudził.
To na pewno nie kupię ci. No, mogę najwyżej ci kupić z AliExpress. No i tak on jest nieoryginalny, więc możesz sobie pomarzyć na oryginalny.
Dobra, już koniec rozmowy, przeprowadzam chłopaka. Dzień dobry.
Dobry, czy to twoja dziewczyna Kamila?
Tak, a co?
Na pewno nie pobędzie z nią piętnaście dni. I w ogóle ona jest młodsza od niego. W ogóle.
Nieprawda, będę z nim do końca życia. Jak nie będę, to znajdę sobie z innego chłopaka. I w ogóle muszę jutro wysłać do mojej koleżanki paczkę.
Hmm, a jaką paczkę?
No przecież paczka z tymi lizaczkami, bo ja nie lubię troszkę lizaczków, ale moja przyjaciółka bardzo lubi lila.
To ja jutro z tobą pójdę, ale na pewno nie z tym chłopakiem.
Dobra, chodźmy. Sp- Dobra, mamusiu. Dobra, mama. Ja sprowadzę mojego chłopaka do domu. To za pięć minut przyjdę. Przyszłam. Dobra, chodźmy.
Dobra.
Lena, bo ja się boję.
Boże! Jest godzina trzecia trzydzieści trzy. Ja cię nie zaprowadzę do mamy. Pójdź sobie sama.
Ale ja już byłam u mamy.
A co ona?
Chrapie i nie chcę jej obudzić.
To mamy ją obudź. Jak będzie wkurzona, to powiedz wszystko.
Idę.
To dziecko. Jest godzina trzecia trzydzieści.
Bo ja się boję.
Dobra, zasnęła. Już mogę iść. Dobra, zasnęła.